Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić aromatyczną kawę po bałkańsku. Teoretycznie może się wydawać, że nie ma to nic wspólnego z paleniem fajki, ale tylko teoretycznie. Dlatego, że jak sobie przypomnicie, był na tym kanale film, w którym omawialiśmy, jakie, jakie płyny są dobre podczas palenia fajki, tak? No i padło tam hasło, że super się do palenia fajki nadaje czarna kawa, czyli kawa bez mleka. Tylko jak taką dobrą kawę bez mleka czarną zrobić? Można oczywiście użyć ekspresu, ale nie każdy ma, ja na przykład nie mam. Można użyć takiego e, zajzajera, który każdy chyba kojarzy. Jednakże z tego wychodzi dość taka esencjonalna kawa, tak zwana sikiera. No, nie każdy taką sikierę lubi, a rozpuszczona w wodzie niestety traci smak. Więc kawa po bałkańsku, którą chciałem zaprezentować, jest właśnie super alternatywą, zwłaszcza że jest to cały ceremoniał przygotowywania kawy, więc może być świetnym towarzyszem podczas na przykład palenia tytoni orientalnych. Ja ją będę przygotowywał na sposób turecki, bo kawa po bałkańsku, w zależności od tego, w jakim regionie jest przygotowywana, też w jaki sposób jest przygotowywana, ma inną nazwę. Są, jest kawa po turecku, po, po bośniacku, po serbsku, po macedońsku i tak dalej. Różnią się sposobem przygotowywania, różnią się troszkę sposobem podania, ale filozofię mają po prostu jedną, czyli przygotowuje się wszystko w takim naczyniu, które się nazywa jezwa czy jezwa, już, już nie pamiętam dobrze, tak zwany tygielek po prostu. I w tej, i w tym tygielku wlewa się wodę, wsypuje się kawę i wszystko się w nim przygotowuje. Kiedy kawa jest zaparzona i przelana następnie do filiżanki, do filiżanki już nic dodatkowo nie dodajemy. I tak ma być ta kawa przygotowywana, żeby wyciągnęła swoje naturalne aromaty, ale najważniejsze, żeby się uformowała solidna piana na niej, która potem też znajdzie się w filiżance. Moja, moja metoda kawy, moja metoda robienia kawy jest, kawą, jest właśnie metodą po turecku, czyli po prostu wlewam do środka zimną wodę, wsypuję kawę i tak po prostu podgrzewam. Więc teraz tak, a propos jeszcze tej, tej jezwy. Radzę kupować właśnie taką, jaką tu widzicie, czyli z takiego materiału. To są tanie rzeczy, nawet kilkanaście złotych na Allegro można kupić. Ja też miałem taką, mam też taką na przykład, ale po pierwsze jest brzydka jak noc, po drugie jest ona tutaj pękata, przez co pianka nie robi się w niej dobrze. Wybierajcie takie, które są jak najbardziej wąskie. Krótko mówiąc, ta jest napra- naprawdę bardzo fajna. I uwaga, jeżeli robicie jedną filiżankę kawy, to po prostu wielkość tygielka musi być dostosowana do filiżanki. Jeżeli to jest sto mililitrów, a jest, jeżeli do rimu nalejemy, to również trzeba kupić jezwę, która też ma sto mililitrów. Ta właśnie tyle ma, przynajmniej tak miała, opisana była w sklepie. Oczywiście po sam rim sto mililitrów tutaj nie ma, gdzieś dotąd mniej więcej to sto mililitrów sięga, ale właśnie jest tak idealnie.
Jeżeli planujecie pić w kilka osób po prostu, macie kilka filiżanek, no to trzeba odpowiednio większą jezwę też, też do tego mieć. No i dobra, op- oprócz tego, oprócz jezwy trzeba mieć filiżankę oczywiście. Filiżanki do kawy po turecku, czy ogólnie kawy po bałkańsku stosuje się małe. sto mililitrów, osiemdziesiąt mililitrów, około sześćdziesiąt mililitrów, tego typu, tego typu rzeczy. I kawa. Gwóźdź programu. Kawa musi być, proszę ja Was, zmielona najdrobniej jak się tylko da. Musi to być po prostu zmielone na proch, na taki piasek, inaczej nie uformuje Wam się dobra piana. Niestety ciężko trafić na dobrze zmieloną kawę, nawet w, w palarniach nie zawsze potrafią mielić aż tak, aż tak na pył. Dlatego naprawdę wszystkim polecam tego typu kawę, jak tu widzicie. Mehmet Efendi, jest to oryginalna kawa turecka, też do dostania spokojnie w Polsce. No, do najtańszych nie należy, ale jeżeli nie będziecie pić kilku filiżanek dziennie, to chyba nie zbankrutujecie. Z niej się robi najlepsza, e, najlepsza pian-, pianka. To Wam poświadczam. No i dobra, co należy w takim razie zrobić? Mamy przygotowaną zimną wodę. Wlewamy do tygielka. Następnie co robimy? Następnie wsypujemy kawy. Ile kawy? Na sto mililitrów taka kopiata, taka kopiata łyżeczka, jak tu widzicie, powinna po prostu wchodzić. Proszę. Można oczywiście dać więcej. Jak ktoś lubi mocniejszą, na pewno, żeby nie dawać mniej, bo pianka nie wyjdzie dobra. Tylko że jak dacie za dużo, <laughs> to więcej będziecie mieli fusów tak naprawdę w, w filiżance, a nie naparu. Wszystko trzeba dobrze wymieszać. I teraz tak, jeżeli słodzicie kawę, do palenia fajki, jak pamiętacie, radzę pić kawę gorzką, ja taką, ja taką piję. Ewentualnie, jeżeli już musicie, no to posłódźcie sobie trochę miodem. Ja demonstracyjnie pokażę właśnie. Tutaj mam miodzik. Cyk. Jeszcze troszkę damy. No i git. Wszystko teraz mieszamy. Musi być dobrze wymieszane.
Jeżeli chcecie mieć jakieś przyprawy w kawie, jakieś kardamony, cynamony, inne mecyje, to od razu sypiecie tutaj. Pamiętacie, do filiżanki potem już nie dosypujemy niczego. Wszystko robimy w tygielku. Dobrze, wydaje mi się, że jest już dobrze wymieszana, więc teraz trzeba ją postawić na gazie. Sorry. Jest dobrze? Jest dobrze. Odpalamy gaz. Nie powinien on być zbyt duży, raczej taki niewielki, bo chodzi o to, żeby to się wolno po prostu podgrzewało. No, chyba jest dobrze. I teraz już nic, nic nie mieszamy. Czekamy, aż zacznie się formować tutaj piana. Radzę nie odstępować na krok tego, tego tygielka, bo łatwo o nieszczęście, żeby to wszystko wykipiało i przegapienie momentu, kiedy należy ten tygielek z gazu ściągnąć, bo o ile ma się uformować kawa, e, pianka, przepraszam, o tyle nie możemy dopuścić, żeby całość się nam gotowała. No i dobra, no i teraz w takim razie poczekajmy sobie, aż się ta pianka uformuje. To będzie trwało około minuty, dwóch. Dobra, zaczyna się formować pianka wokół, jak widzicie. Trzeba być teraz czujnym, bo zacznie się całość podnosić. Ma się nie gotować, ma się tylko podnieść. Właśnie w ten sposób. Odstawiamy to. Czekam, aż pianka opadnie. Dajemy znowu. I znowu czekam, aż się troszkę podniesie. Odstawiamy. I teraz ostatni, trzeci raz podnosimy piankę. O, proszę. I teraz delikatnie. Delikatnie tutaj nalewamy. Czy to nie jest apetyczne? No, według mnie naprawdę super wyszła ta pianka. Naprawdę jest aromatyczna, świetna. Ona będzie się długo utrzymywać. Cały czas się będzie utrzymywać, o ile oczywiście nie zaczniecie tego pić. I tak właśnie sobie wygląda.
Zaleca się, żeby taką kawę pić gorącą, natomiast ja bym na waszym miejscu kilka minut odczekał, żeby fusy po prostu opadły. Można przyspieszyć to opadanie w ten sposób, że kilka kropel tutaj skropić po prostu wodą to wszystko, żeby, żeby po prostu te fusy opadły. Jest taki sposób na to. Na Bałkanach oni zawsze do tego mają jakieś łakocie, jakieś galaretki, tego typu rzeczy, no ale do fajki, jak, jak pamiętacie, no to lepiej słodkich rzeczy nie jeść, tylko tak sobie po prostu pić. Więc zalecam ten sposób, naprawdę ja się z, bardzo zajarałem kawą po turecku, świetnie mi pasuje do fajki, do tytoni orientalnych, robi świetny klimat, jest cały ceremoniał przygotowywania, naprawdę super. Natomiast jeszcze jedna ważna uwaga. Ta kawa uważana jest za kawę towarzyską, więc ja robię ją na przykład sam, ale jeżeli chcecie z kimś się napić, tak, no to oczywiście mając taki e, większy, większe naczynie, oczywiście to tylko pokazuję demonstracyjnie, bo jak wspomniałem, szukajcie takiego i podnosi Wam się ta pianka tutaj, już trzeba zlewać, macie dwie filiżanki, no to robicie tak. Troszkę lejecie do jednej, troszkę do drugiej, troszkę do jednej, do drugiej, do jednej, do drugiej, tak żeby równomiernie się rozłożyła po prostu pianka. No i to wszystko. Można podawać i pić. Także smacznego. Także dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie.